Mój ojciec wyrzucił mnie z domu, gdy miałam trzynaście lat, bo moja macocha mnie nienawidziła. A teraz, po latach, nagle chce, żebym wróciła. I kiedy w końcu zrozumiałam dlaczego, dotarło do mnie, że on nie zmienił się ani trochę. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy pandemia wywróciła świat do góry nogami. Miałam trzynaście lat, mieszkałam w Houston. I szczerze, na początku między mną a moją macochą, Laurą, było dobrze. Naprawdę dobrze. Widziałam w niej drugą mamę. Była w moim życiu od jakiegoś czasu, zawsze była miła, ciepła. Nigdy nie czułam, żeby traktowała mnie gorzej niż własne dziecko. Więc kiedy dowiedziała się, że jest w ciąży, byłam autentycznie szczęśliwa. Myślałam, że będę częścią tej nowej rodziny. Że będę starszą siostrą z prawdziwego zdarzenia. Że to będzie coś dobrego. Moja biologiczna mama Rachel jest chirurgiem. W pandemii pracowała jak szalona. Z dyżuru na dyżur. Jej grafik był koszmarny. Przez to trafiłam do mojego ojca, Dawida, i do Laury na czas izolacji. To miało potrwać chwilę, ale chwila zamieniła się w długi pobyt. Na początku było spokojnie. Wszyscy próbowaliśmy przetrwać lockdown. Oglądaliśmy filmy, siedzieliśmy w domu, robiliśmy to, co robił wtedy każdy. I wtedy Laura zaczęła się zmieniać. Kiedy była mniej więcej w czwartym miesiącu ciąży, najpierw pojawiły się drobiazgi. Takie małe sygnały. Kąśliwy komentarz. Złośliwe spojrzenie. To teatralne westchnięcie, gdy wchodziła do pokoju i widziała mnie siedzącą cicho. Myślałam, ok, ma gorszy dzień. Jest w ciąży. Wszyscy są zestresowani. Tłumaczyłam to sobie, bo chciałam wierzyć, że to tylko chwilowe. Ale to nie było chwilowe. Z dnia na dzień miałam wrażenie, że wszystko, co robię, ją drażni. A ja nawet nie byłam problemowym dzieckiem. Byłam uporządkowana. Trzymałam się zasad. Pomagałam w domu. Naprawdę starałam się nie przeszkadzać. I mimo to, ona zaczęła zachowywać się tak, jakby moja obecność psuła jej dzień. Jakby samo moje istnienie było czymś obraźliwym. Zaczęłam spędzać prawie cały czas w swoim pokoju. Wychodziłam tylko po jedzenie albo żeby zrobić to, co do mnie należało. Poza tym próbowałam być niewidzialna. Tylko że nawet niewidzialność nie działała. Ona zawsze znajdowała powód. Pamiętam dzień, kiedy wpadła do mojego pokoju wściekła, krzycząc, że tu tak śmierdzi, że robi jej się niedobrze.
Rozejrzałam się i nic. Dosłownie nic poza półotwartą paczką chipsów na biurku. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, ona zaczęła płakać. Tak serio płakać, szlochając, jakbym zrobiła coś okropnego. Mój ojciec natychmiast przybiegł i, jak zawsze, zaczął ją uspokajać. A ja stałam i patrzyłam w kompletnej dezorientacji, co ja właśnie zrobiłam. To się powtarzało. Jeśli siedziałam cicho i czytałam, narzekała, że nic nie robię. Jeśli byłam w kuchni, narzekała, że przeszkadzam. Jeśli sprzątałam, narzekała, że źle. Jeśli myłam naczynia, narzekała, że za wolno. Zawsze było coś. Jakby potrzebowała pretekstu, żeby się na mnie wyładować. A najgorsze w tym wszystkim. Mój ojciec. On nigdy mnie nie bronił. Nigdy nie powiedział, hej, poczekaj. To moje dziecko. Nigdy nie zapytał, jak ty się czujesz. On tylko powtarzał, zrozum Laurę. Ona jest w ciąży. Ona jest wrażliwa. Nie dokładaj jej stresu. Jakby jedyną osobą, która miała prawo do emocji w tym domu, była ona. A ja byłam tylko czymś, co trzeba ustawić, żeby był spokój. Próbowałam z nim rozmawiać. Pytałam, czemu ona mnie tak traktuje. On zbywał mnie, mówił, że to stres, to hormony, to etap. Ale z czasem było jasne, że to nie jest przypadek. To nie wyglądało na gorsze dni. To wyglądało na czystą niechęć. Moje zdrowie psychiczne posypało się totalnie. Zaczęłam myśleć, że to ja jestem problemem. Kładłam się spać z ciężarem w klatce piersiowej, wyobrażając sobie moment, w którym ojciec przyjdzie i powie mi, że mam się wynosić. A stres był tak silny, że zaczęły mi wypadać włosy. Pamiętam, jak siedziałam na podłodze i wyciągałam całe pasma, jakby mój mózg nie wiedział, jak inaczej wyrzucić z siebie napięcie. Próbowałam być lepsza. Serio. Zaczęłam robić jeszcze więcej w domu, jakby od tego zależało moje miejsce. Sprzątałam kuchnię, pranie, wszystko. Chciałam, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że nie pomagam. Ale to nic nie zmieniło. Bo problemem nie były naczynia. Problemem byłam ja. I wtedy wydarzyła się ta scena, która do dziś siedzi mi w głowie jak film. Był zwykły dzień. Najbardziej zwykły, na jaki ten dom pozwalał. Siedziałam w kuchni z miską płatków i telefonem. Lubię, kiedy płatki trochę zmiękną. Wiem, dziwne. Byłam cicho. Nie robiłam bałaganu. Kuchnia była czysta, sama ją rano posprzątałam. I wtedy Laura weszła. Najpierw nic nie powiedziała.
Stała chwilę i patrzyła, jakby szukała powodu do awantury. A potem zaczęła sprzątać ze złością. Trzaskała naczyniami. Szorowała blat, jakby chciała go zdrapać. Mamrotała, że tu zawsze jest syf i że niektórzy nie umieją sprzątać. Ja siedziałam i milczałam, bo nauczyłam się, że każda reakcja tylko dolewa benzyny. I nagle ona podeszła do mnie, wzięła moją miskę, której nawet nie zdążyłam ruszyć, i wyrzuciła ją do kosza. Po prostu. Bez słowa. Bez powodu. Jakby to nic nie znaczyło. To był taki moment, w którym czujesz, że to już nie chodzi o płatki. To jest komunikat, nie liczy się to, co robisz. Nie liczy się, co czujesz. Nie masz tu wartości. Wtedy pękłam. Uderzyłam dłonią w stół i krzyknęłam, jaki ty masz problem ze mną? A potem to, co trzymałam w sobie miesiącami, wylało się jednym tchem. Dlaczego ty mnie tak nienawidzisz? Ja ci nic nie zrobiłam. Ona zamarła, jakby nie wierzyła, że się odezwałam. A potem, jak włącznik, zaczęła płakać. Głośno. Dramatycznie. Tak, żeby każdy to usłyszał. I oczywiście mój ojciec wpadł do kuchni. Zapytał, co się dzieje. Ale to nie było pytanie. To był wstęp do oskarżenia. Bo zanim ja zdążyłam powiedzieć cokolwiek, Laura zaczęła szlochać, że ją stresuje, że ona nie czuje się bezpiecznie we własnym domu, że nie wytrzymuje. Spojrzałam na ojca, licząc na jedno. Dobrze, wysłuchajmy jej, kropka. Chociaż jedno. Ale on odwrócił się do mnie i powiedział. Co ty zrobiłaś? I to był ten moment. Ten jeden, w którym zrozumiałam, że on już wybrał. Że cokolwiek się wydarzy, ja jestem winna. Laura przez łzy powiedziała, nie chcę jej blisko mojego dziecka. Że ten stres szkodzi jej i dziecku. Że ja muszę odejść. Ojciec zabrał mnie do mojego pokoju, zamknął drzwi i spojrzał na mnie jak na problem do rozwiązania. Serce waliło mi jak oszalałe. I wtedy powiedział zdanie, które zmieniło wszystko. Musisz coś robić, Laurze. Nikt nie nienawidzi dziecka bez powodu. W tamtej chwili poczułam, jakby ktoś wyrwał mi spod nóg podłogę. Bo ja nie byłam już jego córką. Byłam źródłem problemu. I nawet nie próbował zrozumieć, co się dzieje. On po prostu uznał, że to ja muszę przestać, uspokoić sytuację, nie stresować ciężarnej. Nie kłóciłam się. Nie krzyczałam. Coś we mnie po prostu zgasło.
Spakowałam plecak. Wzięłam kilka ubrań. Zamknęłam się w pokoju i weszłam na social media. Zrobiłam post, pytając, czy ktoś ma dla mnie miejsce. Napisałam prawdę, bez lukru. Bo ja musiałam wyjść. Natychmiast. Telefon zaczął dzwonić non-stop, ale go wyłączyłam. Spakowałam resztę rzeczy i wyszłam oknem. Mój pokój był na parterze. To było łatwe. I szczerze. Wtedy nie myślałam o niczym, tylko o tym, żeby uciec. Szłam przez około pół godziny, zanim w ogóle odważyłam się włączyć telefon. Setki powiadomień. Połączenia od ojca. Wiadomości od Laury. Od rodziny. Od ludzi, którzy widzieli mój post. Nie czytałam. Wyłączyłam telefon znowu i poszłam do koleżanki. Jej rodzice pozwolili mi przenocować. Nie zadawali zbyt wielu pytań. Powiedziałam tylko, że w domu jest źle i że potrzebuję jednej nocy spokoju. Do mamy napisałam z telefonu koleżanki. Była na operacji, ale odpisała, że następnego dnia przyśle po mnie ciocię Meg. Tamtej nocy leżałam i słyszałam w głowie jedno zdanie w kółko. Nikt nie nienawidzi dziecka bez powodu. Im dłużej o tym myślałam, tym bardziej czułam złość, nie tylko na Laurę, ale na ojca. Bo on uwierzył w to bez wahania. I nawet nie zapytał, czy ja w ogóle żyję w tym domu jak człowiek. Następnego dnia ciocia Meg mnie zabrała. Jej dom był jak schron. Jak miejsce, w którym można w końcu oddychać. Kiedy włączyłam telefon, zobaczyłam, że ojciec dzwonił do mnie dziesiątki razy. Jego wiadomości brzmiały jak przeprosiny, ale zawsze z obroną Laury w tle. Zawsze z sugestią, że to ja powinnam wrócić i utrzymać spokój. Laura napisała krótko, bez przeprosin, tylko że mam myśleć o stresie, jaki zafundowałam rodzinie uciekając. To mnie zagotowało. Jakim cudem ona miała czelność robić ze mnie winowajcę? W międzyczasie rodzina zaczęła reagować. Moi dziadkowie ze strony ojca byli wściekli. Ojciec próbował wrzucać dramatyczne posty o tym, że zniknęłam, ale ludzie zaczęli pytać, dlaczego trzynastoletnie dziecko ucieka z domu? Co tam się dzieje? I nagle jego ofiarność przestała działać, bo w oczach innych to on wyglądał jak ktoś, kto nie potrafił ochronić własnej córki. Ja nie czułam satysfakcji. Czułam tylko ból. Bo niezależnie od komentarzy, prawda była prosta. Mój ojciec wybrał ją. Po kilku dniach zablokowałam ich oboje. Nie mogłam znieść manipulacji. Ciocia Meg dała mi czas, spokój i przestrzeń. W jej domu wreszcie nie chodziłam na palcach. Uczyłam się zdalnie, pomagałam jej w domu, próbowałam wrócić do siebie. Mijały miesiące.
Potem lata. Dorosłam. Zbudowałam sobie życie bez nich. To nie było idealne, ale było moje. I z czasem naprawdę uwierzyłam, że ta historia jest zamknięta. Aż pewnego dnia, po latach ciszy, dostałam wiadomość od ojca. Chciał porozmawiać. Przez sekundę pomyślałam, może w końcu zrozumiał. Może chce przeprosić. Może spróbuje coś naprawić. Ale nie. To nie miało nic wspólnego ze mną. To miało związek z tym, że jego życie zaczęło się sypać. Laura obróciła się przeciwko niemu. Zaczęła go oskarżać, przemoc, agresja, mizoginia, cały pakiet. Według niego to były kłamstwa. A ja, czytając to, poczułam dziwne déjà vu. Ten sam schemat. Ta sama gra. To samo robienie z siebie ofiary i z drugiej osoby potwora. Tylko że kiedy ona robiła to mnie, mój ojciec stał po jej stronie. I teraz, gdy role się odwróciły, on przyszedł do mnie jak do ostatniej deski ratunku. Powiedział, że próbował pójść do moich dziadków i oni zamknęli mu drzwi. Moi dziadkowie, ci sami, którzy kiedyś byli zawsze przy nim, powiedzieli mu, że po tym, co zrobił mi jako dziecku, nie jest już częścią rodziny. A potem padła warunkowa część. Dziadkowie stwierdzili, że jeśli on chce mieć jakąkolwiek szansę na powrót do rodziny, musi najpierw naprawić relacje ze mną. I wtedy wszystko stało się jasne. On nie odezwał się do mnie z miłości. Nie z wyrzutów sumienia. Nie dlatego, że w końcu zrozumiał, jak mnie skrzywdził. On odezwał się, bo mnie potrzebował. Byłam kluczem. Mostem. Narzędziem. Przepustką do tego, co stracił. I w tamtej chwili nie poczułam już tej starej wściekłości. Poczułam tylko spokój. Taki chłodny, dojrzały spokój. Bo zobaczyłam go wyraźnie, on nadal myśli tylko o sobie. Więc odpisałam jednym słowem. Nie. Bez tłumaczeń. Bez długiej rozmowy. Bez szansy na kolejną manipulację. Nie. Oczywiście zaczął pisać dalej. Wciąż jestem twoim ojcem. Rodzina powinna się wspierać. To dobry moment, żeby wszystko naprawić. Jakby to kiedykolwiek było ważne dla niego, gdy ja miałam trzynaście lat i błagałam o bezpieczeństwo. Nie odpowiedziałam. Zablokowałam go. I poszłam dalej. Bez dramatu. Bez wątpliwości. Bez poczucia winy. Bo prawda jest prosta, on dokonał wyborów. Wybrał kobietę, która mnie niszczyła. Wybrał jej wersję. Wybrał wyrzucenie mnie z domu. A teraz, gdy sam zbiera konsekwencje, chce, żebym to ja go ratowała. Nie. On chciał córki. Ja chciałam ojca. Na końcu nie było ani jednego.